La, la, la.
Myślałem, że impostorem.
Bo to znowu nie jestem. A nie, sorry, to mnie coś.
Typowi wybrosi. <laughs> Trolują specjalnie. Trolują pod publikę. Jacob, Evron, Murcik, Storek. No jest tu <laughs> potężna ekipa. Nie da się ukryć. Jak zaraz zginę, to będzie mocno.
No dobrze, powiem wam tyle, że...
Stop, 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 stop.
Czemu zabili?
Nie, nie.
Tak?
No, za...
Dlaczego? Gdzie są te ciała? Powiedz szybko, Wojtek.
Ciało jest przy wyjściu z admina.
O, to łatwo, to Friz.
Dziwne, bo ja na przykład jestem
Przy wyjściu z admina?
Nie, nie, nie.
Akurat
A, to sorry, to nie było
szedłem właśnie do storage'u i nie widziałem żadnego ciała.
Dobra, a kto był z nami, kto był z nami w Weaponsach? Byłem ja, Trąba, Marta, Evron.
Jak ginę- jak ginę pierwszy,
Eee, I Marta, gdzie poszłaś?
Miałem kimś.
Gdzie poszłaś? Powiedz mi. Ma Marta, jaki był twój paw po tym?
Ja szłam, y, do światła się włączyły i światło, mhm. szłam do świateł.
Nie szłaś tam, Marta,
A, a, a skąd szłaś do światełek? Powiedz mi.
Skąd?
Tak. Albo przez co? Dobrze.
Przez kafeterię.
Super, czyli tak samo jak chłopaki, bo ja szedłem na pewno dołem, bo ja robiłem i się nie minąłem z nim malutkiej. E, To, to jak to się dzieje, Marta, że oni nie żyją, to powiedz mi.
No właśnie.
Cały czas za mną chodził i nagle zgasły światła i I nie chodził.
I nie chodził.
Nie o czat.
Ja mam pytanie.
Trzeba czytać.
Jeżeli ciało było przy wyjściu z admina, a ja widziałem sekundę, no czy nie, no parę sekund.
Najciekawsze, Najciekawsze jest, jak jesteś po prostu
Friza, który wychodził z admina. Friz, gdzie poszedł?
impostorem. Inaczej są nudy.
Torek. Stary, ile czasu mija od pójścia z admina do, do świateł? Powiedz mi, to właśnie tyle czasu temu mnie widziałeś, bo ja właśnie byłem pod światłami i je naprawiałem.
Czy ktoś może potwierdzić? Nie byłbyś pod światłami.
Nikogo, nikogo nie spotkałem po drodze.
Nie zdążyłbyś pod światła wyjść. Nie masz szans.
No to kurwa jestem cheaterem.
No i wyjaśnię.
No i dobra.
Wojtek, Wojtek.
Chociaż się przyznam.
Ty nie byłeś z nami w Weaponsach, tak?
Ja byłem w adminie i miałem włączone gierki. Ledwo jak skończyłem gierki, bo już ciemno, wyszedłem z admina i gierki w adminie jakieś tam rzeczy miałem.
Gierki? Jakie gierki? Jakie? Powiedz mi. Te, takie rakietki robiłeś?
Nie, kabelki miałem.
A, okej, okay. Okay.
Ale go tu.
Tutaj.
Tak, kabelki wyszedłem, od razu leżało ciało. E, to ta, było tak ciemno, że nie wiedziałem niestety żadnej osoby.
No dobrze.
Co?
No dobrze.
Ta...
Nie, no ja bym, ja bym Frizowi w sumie wierzę.
A to jest sarkazm.
Murcik tutaj.
Murcik
Nie, no wierzę, wierzę.
No dobra, ja wołtuję na Martę, bo to takie... <clears throat> Cisza. Opanujmy głos, nie śmiejmy się. Dobrze, dobrze.
Ach, ten
nie, nie miałem
Dla mnie jest tylko podejrzane, że po lewej stronie
I co? Myślisz, że to była Marta?
No, Wojtek, Wojtek jesteś na linii strzału i Torek też.
No nic, ja latam za Stinchangą teraz. Pokażę wam jego kocie ruchy. Światło, co on robi? Światło włączone. Robi meteoryty, nie?
Myślę, że nie mamy o czym rozmawiać. Czy, czy powiesz, czy nie powiesz? Powiesz, czy nie powiesz? A ktoś jeszcze widział?
Ja widziałem, ja widziałem.
Okej, to czy daj mu powiedzieć, daj mu powiedzieć.
Ja nie-
A, no Sinchanga, powiesz czy nie powiesz?
Świetny frag.
Sinchanga.
Jeden z lepszych, jaki widziałem.
Ja też. To prawie tak jak moje wyjście z Wenta dzisiaj.
A ja słyszałem, jak się śmiał na górze.
O nie, dlaczego?
One nie miały się otworzyć.
Ale dobrze, Marta, powiedz mi, jak to jest, że byłaś impostorem, teraz znaczy nie możesz mówić? Zamknęłaś drzwi z tam do elektryka, on nie wiedział, co się dzieje i zabił Sinchanga, niestety wylatujesz.
No właśnie, żół- zielony czy żółty? Ja
Nie, no kurde, mówisz, że żółty?
No jeden z nich, nie wiem który.
O nie, ja jestem tak pewny, że to Sinchanga.
Mi się wydaje, że żółty, mi się wydaje, że żółty.
Mi się wydaje, że Changa.
Mi też.
No dobra, może
Ja nic nie widziałem.
O kurde, ale teraz jak ty powiedziałeś Karol, to zgłupiałem.
Nie, serio, mi się- Kurde, no mógł być to żółty też.
Dobra, jednego wywalimy, jak nie to następnego w następnej.
Tak, to ja co?
O kurde, nie no, jakbym tak strołował, to chyba będzie śmiesznie.
No,
Ja numer ci wyślę na Facebooku.
Ja już mam, ja już mam.
A!
Ej, no właśnie, chyba mi się gierka skraszowała.
Nie no, ziomuś, co ty?
A, wbiliście już do gry?
Tak, tak, tak jest.
No to mam czarny ekran. No to chujowo.
Dobra, to w nexta.
Sorry, tak mnie Wojtas zabił.
Dobra, Wojtas zabił na kamerze, tylko krew, krew wytrysnęła i kurwa uciekł, co za chłop.
E, I ty, Freeze jest, Freeze jest full clear do końca gry.
Jeszcze, jeszcze zreportował!
Nie, nie ma dwóch fragów, Ebron, nie mi wyszedł.
Jakiej kamerze? Jakiej kamerze? O czym ty gadasz?
Taka czerwona kropka.
Ej, Wojtas, zgadnę gdzie jesteś. Jesteś, uwaga, w nawigacji, albo tak kawałek od niej, pięć metrów.
Totalnie nie.
A gdzie?
Nie, nie, nie.
Hej, nawet brzmi przekonywująco, co jest?
Ja byłem, w ogóle nie wiem, o czym wy gadacie. Byłem w kafeterii, widziałem Jeremiego, który później się... Jesteś Jeremi tutaj, czy nie?
Ale on jest martwy, go wywaliło.
Jeremiego wywaliło.
Nie, wywaliło.
Jak mogłeś widzieć Jeremiego, jak go...
Dobra.
Czekajcie chwilę, poczekajcie chwilę, poczekajcie, serio. Byłem w kafeterii i Jeremi stał i miał disconnect. Wyłączył się, pobiegłem w dół, widziałem, jak ktoś biegł od storage'u i później wleciałem do admina i tam zreportowałem ciało.
Dzięki za słupka.
Tak.
Serio, nie wiem w ogóle, czy serio, w ogóle nie wiem, o czym chodzi.
Ja widziałem na kamerce, jak w nawigacji zabijasz i krew tak wytrysnęła i
Ale ciało było w adminie! O czym ty gadasz, jak ciało było w adminie?
Dobrze.
W, w nawi to było.
Nie!
Nie, ciało nie było w nawigacji, ja byłem w nawigacji Evron.
No właśnie, o czym wy gadacie w ogóle?
Ale teraz nic nie rozumiem.
No ja też, ja już jestem teraz...
Ej, dobra,
Ciało, Było w adminie!
Byłeś na kamerach, tak?
To było w adminie.
No, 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 widziałem.
Ka- Karol, co robiłem w grze? Co robiłem w grze, Karol? Karol, co... Co ja robiłem w grze, skoro byłeś na kamerach?
Stary, było...
Ej, Karol nie ma żadnej kamery, on musi być impostorem, ja w ogóle nie wiem o co...
Ale nie, jeżeli Karol był na kamerach, to podpowie mi, co ja robiłem.
Ale ready vote.
To powie mi, co ja robiłem.
Jezu, Jacob, nie wiem, bo... Je... Stary, było po prawej stronie.
Jezu, Karolowi się pomyliło, on
Yy...
Ja wierzę Frizowi, był z nim na kamerach
widział to, on, on widział to w adminie.
Przysięgam, że
cały czas.
A, byłeś na kamerach, okej.
ciało było w adminie, ciało było w adminie, mówię wam serio, ciało było w adminie, naprawdę.
Cały...
I widziałem jedną osobę w storage'u i ktoś powinien mnie
Mi się wydaje, że
A ty, Ewron, byłeś w
widzieć, jak biegam do admina.
I ja byłem z Frizem na kamerach, czekam aż mnie zabije.
nawigacji, czy nie? A, to Stin Changa był na, w nawigacji, tak?
On jest na nawigacji, ja byłam w
Ej, kto był w storage'u pod koniec?
Ewron był na kamerach, ja tylko Friza nie
nawigacji i Jacob też.
to jest grane, jak ciało było w
widziałem.
Friz był na kamerach.
adminie, ciało było w adminie.
Albo Wojtas, albo Stinchanga, ale jestem na dziewięćdziesiąt procent.
To dziwne, że Friz mi nie powiedział, co robiłem, bo stałem dziesięć sekund przed kamerami w
Kto był w storage'u?
No
adminie, ale okej.
Kto był w storage'u?
tak, a, tańczyłeś, tak. I tańczyła z tobą Marta jeszcze, Marta z tobą
Tak.
To ja, to ja byłem.
tańczyła.
Tak, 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 no.
Kto był w
To ja byłem.
No
Okej, no dobra.
storage'u? Kto był w storage'u?
ale ja też sorry.
A, Marta z Torkiem tańczyła, no właśnie. Kurde, was tam było milion. I na końcu został Wojtas i krew pole poleciała.
Dobra.
Ej, kto był w storage'u?
Czyli Wojtas, dobra, zaufam Karolowi, zaufam.
Kto był w storage'u? Widział, jak wbiegam do admina. Ciało było w adminie, Jezus.
Wojtek. Ko- skończyła się twoja chwila, nie?
<laughs> Skończyła się twoja chwila,
Podziękujemy.
Friz jest
niestety.
Fuck.
czysty.
Ale że gęsi
Słuchajcie, Friz jest czysty.
Ale no nie do końca, nie do końca,
na Friza.
I Gensi na Friza, jest drugi,
wiesz.
Się nie mam siły, nie mam siły
naciskać przycisk.
Był tylko jeden frag, nie?
przebicia tutaj, próbuję coś powiedzieć, że nie mam siły, ale jak, jakby wiem, że to nie Wojtek, na bank, na bank.
No ale pizza.
O!
Okej.
Jeden nie był?
<laughs> To nie Wojtek, to na pewno
Okej, gęsi.
To nie Wojtek.
nie on! To nie był Wojtek!
Speedrunning!
To nie Wojtek, to nie
Jezus, co to było?
Dobrze, to dobrze,
Wojtek.
Nie, no to nie Wojtek, to Friz.
dobrze.
Nie, nie ma szans, że to Wojtek.
Ale jak ciało było w adminie? Ciało było w Nawi.
Nie, to był admin Karol, to był admin
Albo...
Admin. Ja byłem
A,
Karol, to nie był Navi.
nawigacji.
pokoje, dobra.
Testowe, bo można powiedzieć jakąkolwiek informację, w sensie, w adminie.
Jezu! A ty już, Karol, tak mówisz nawigacja, ja mówię, Karol, przecież to nie jest nawigacja, to jest admin.
Się pojebałem, o co tam chodziło w ogóle.
No, to pomyliłem pokoje, ale generalnie widziałem dobrze.
Dobra.
<laughs> Pomyliłem pokoje. A ja widziałem!
Aha, bo kamera, okej, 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 okej.
On zabijesz mnie, zabije, on mnie zabił na kamerach, ja to widziałem, świeciły się kamery i Wojtas mnie zabił, jak robiłem upload.
A na kamerze, a
Znaczy wiesz, bo za
Kamery.
na kamerze widać, jak ktoś kogoś zabija?
kamerą krew wytrysnęła.
Widać to?
No widać, tak, normalnie.
Tak.
Tak.
Gdzie te kamery widać? Coś się świeci, tak? Jak są kolorowe.
Taka czerwona lampka się świeci, tak, tak.
Miga czerwona lampka, więc musisz widzieć, bo tak to byłeś impostorem i zabiłeś na kamerach.
Yy, dwóch osób nie ma. Nie.